Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będziemy analizować trailer FNAFa Security Breach z State of Play z 28 października. Chciałem ten zrobić film wcześniej, ale nie miałem chęci, więc przepraszam. A w tym momencie oto ten trailer.
I'm trapped.
Ladies and gentlemen, thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show. Freddy and the gang are pretty tired, but they'll be back again next week after a few days of scheduled maintenance. Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex is now closed, initiating nighttime protocols.
No, no! Wait, I'm still here!
Lights on! I warned you! I warned you!
You should be able to escape when the security doors reopen at 6 a.m. Until then, keep moving and try not to draw attention to yourself. If there is another way out, I will help you find it. I promise.
Please make your way to the front of the building, where you will be given novelty glasses, a voucher for one free soda refill, and where you will sign a legal disclaimer releasing us of all liability for anything that might have happened during your visit. Have an awesome night, and we'll see you again soon. Would you like to take a short survey about your experience?
A teraz przechodzimy do analizy. Pierwsza rzecz, która się pojawia w tym trailerze, to to, że to jest scena. Trailer zaczyna się od sceny, która kończyła poprzedni trailer. Czyli jak Vanny się wychyla z tego ten. W tym momencie widzimy Glamrock Chicę, która w zasadzie nie wiadomo, nie wiem, co ona robi.
Nie wiem, co się ogólnie z nim dzieje. O! I teraz taka ciekawa rzecz to to, że na jednej ze takich grafik promocyjnych, które dostał Dawko na swoim streamie charytatywnym w marcu, to to, że i była tam jedna na tych grafikach pokazana zniszczona Glamrock Chica w jakichś kanałach czy coś. I wiele osób się zastanawia, jak to się stanie, czy to Glamrock Freddy, który jest po naszej stronie, ją zniszczy, czy to Vanny, czy to Glitchtrap. A okazuje się to, że w Pizzaplexie będzie prasa hydrauliczna. No. I to mi się dosyć kojarzy z tym, że właśnie pod koniec września wyszedł czwarty rozdział do gry Dark Deception, w której jeden z poziomów, właśnie takie animatroniczne potwory, zniszczyliśmy w prasie hydraulicznej. Później to one tak i tak się znowu pojawiły w ten, ale zostały zniszczone one w prasie hydraulicznej. O, i tutaj mamy dzieło Pizzaplexie. O, i mamy gigantyczne hologramy animatroników. Tutaj jest Glamrock Freddy. O, i mamy Vanessę, też Vanny w zasadzie to jedno i to samo. O, tutaj powstaje. O, i taka ciekawostka, że w drugim odcinku, na końcu drugiego odcinka Freddy and Friends on Tour, takiej mini teaserowej kreskówce, pojawiły się taka rzecz, że samo Steel Wool jakby dało nam podpowiedź, że Sunrun i Moondrop to był jeden i ten sam animatronik. I to jeszcze bardziej potwierdza. Jest ogólnie taka rzecz, że to może zależeć od tego, od cyklu dnia i nocy na placu zabaw tamtym, na tamtym trailerze z lutego. Możemy jeszcze bejtować animatroniki dźwiękami. Jeszcze ogólnie będziemy mieli dwie bronie. Będzie to aparat taki, który będzie mogli ogłuszać animatroniki, i Fast Blaster, który musimy być bardzo precyzyjni, bo żeby animatroniki ogłuszyć, to musimy im trafić centralnie w głowę, więc to trzeba być przy tamtym Fast Blasterze bardzo precyzyjnym.
Mamy tutaj jakąś scenę z Vanny. O, i Moondropa. O, i tutaj ciekawa rzecz to to, że już wiadomo, o co chodzi z tą baterią na zegarku wcześniej. I chodzi o to, że będziemy mogli sterować na Freddym. Tak. W miejsce, gdzie wchodzimy, to jest miejsce na tort i tam będziemy mogli sterować Freddym. I wtedy do niego wchodzimy i będziemy wtedy sterować Freddym. On, jak wiadomo, będzie miał ograniczony na czas działania, ale już wiemy przynajmniej, o co chodzi z tą baterią i przy ikonce Freddy'ego na zegarku. O, i będziemy mieli parę chyba biur albo jedno i będziemy tam mogli ładować latarkę. No, łatwo się to było domyśleć. O, i tutaj ludzie się czepiają tego, że cała gameplay i te inne są w dobrej jakości, a te kamery to takie, no mech. Ale wiadomo, że to będzie chyba zmienione w pełnej wersji, bo to dopiero ten. Ogólnie to już mamy te zmiany zegarka tego i będziemy mieli do wykonania misję. I te misje będą chyba najprawdopodobniej będą potrzebne do odblokowania innych zakończeń. O, mamy tutaj Gregory'ego, który biegnie do wyjścia, a one są zamykane. O, i co ciekawe, Music Man z FNAFa 6, bardziej w Freddy Fazbear Pizzeria Simulator, powróci w jakiejś nowej, większej wersji i będzie on na pewno takim mini-bossem, przed którym będziemy musieli uciekać do określonego miejsca. Więc to jest ciekawe. Ogólnie to tutaj na tym automacie mamy po lewej stronie Teodora z serii The Silver Eyes, w zasadzie trylogii The Silver Eyes, Twisted Ones i Fort Closed. Polecam tą serię sobie przeczytać, bo jest po polsku. O, i taka ciekawostka to to, że dwóch głównych założycieli Steel Studio są byłymi pracownikami Pixara, więc ten cinematic jest genialny. O, i taka też ciekawostka do takiego żartu z 2016. To, że Scott tak żartował w minigrze Freddy in Space, która była minigierką w FNAF Worldzie i właśnie w tej grze finalnym bossem był właśnie sam Scott Cawthon, żartował o FNAF Cinematic Universe. I tutaj mamy plakat po prawej nawiązujący do plakatu Avengers Endgame, więc taka śmieszna ciekawostka.
O, i tutaj mamy staff boty. Staff boty będą to takie boty ochroniarskie, które no nie będą nas atakowały, ale będą, jak nas zobaczą, to włączają głośny alarm, który będzie zwabiał przeciwników do nas. Jest nieciekawie. I mamy właśnie fast kamerę. O, i mamy tutaj jeszcze jakieś, nie wiem, co to jest, jakaś kopalnia, wysypisko, nie wiem, ale to mi się kojarzy z właśnie znowu z Dark Deception, z tym nowym rozdziałem, który właśnie też był taki obręb, takie skojarzenie. I mamy zniszczoną Glamrock Chicę. O, Monty zniszczy ten blaster właśnie, o którym mówiłem. I mamy Freddy'ego. I tutaj ciekawa rzecz to to, że Glamrock Freddy w którymś momencie zostanie jakby uszkodzony i chyba można się łatwo domyśleć, kto to mógł być. O, i mamy jeszcze Vanny. W ogóle to ta scena mi się kojarzy z sceną z robotnikiem z filmu Sonic. Kiedy on właśnie, gdzie robotnik właśnie tańczył. To takie skojarzenie mam. O, i mamy te właśnie ochroniarskie boty, staff boty, które w takiej bardziej koszmarnej formie, które każdy z nich na klatce piersiowej, tak można nazwać, mają napisane In Your Dreams, czyli w tłumaczeniu w twoich snach. Nie wiadomo, o co w tym chodzi. W grze na pewno się to wszystko rozwinie, bo teraz trudno ocenić. I właśnie w tym trailerze dowiedzieliśmy się finalnej daty wyjścia Security Breach, a jest to 16 grudnia, więc możecie sobie zaznaczyć w kalendarzu albo w telefonie, kiedy odpalać Steama. Więc no. Więc mamy wreszcie finalną datę wyjścia gry. Jeszcze zrobię takie małe omówienie. No i co mogę powiedzieć więcej? No to pa.